No witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kolejnym opowiadaniu żołnierza z P R L-u. Eee, zbliża się nowy rok, dwa tysiące dziewiętnasty, eee, więc przydałoby się taki program zrobić troszeczkę rozrywkowy, wspomnieniowy. Eee, za młodych moich lat, jakich utworów się słuchało, w wojsku jakich utworów się słuchało, jak ludzie chodzili ubrani. Więc powiem tak, młodzież wtedy była nie tak szalona, ale była na tyle szalona, że wyglądali naprawdę fajnie. Według mnie. Ja, nosiliśmy długie włosy, bardzo długie, nie to co ja teraz noszę, prawda, to to jest w ogóle. Łysy jestem. Nosiliśmy długie włosy, obcisłe koszulki, spodnie szwedy, trzydzieści pięć sześćdziesiąt centymetrów nogawka, buty w szpic, obcas taki, podkute, słuchajcie, blues, blues, jak to się mówi. Na bazarze Różyckiego można było się naprawdę fajnie ubrać. Fantastico. Szewce klepali butę dzień i noc. <laughs> Schodziły one, słuchajcie, jak świeże bułeczki. Spodnie, szwedy to rany boskie. To tam był... A, już tego, już wo, no nie wiem, to tak jakby wrzucili na rynek, słuchajcie, kiedyś, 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 kiedyś nowe Wranglery. To było po prostu też coś nieprawdopodobnego, nie? Muzyka, no wiadomo, abba. Abba szalała, wtedy w telewizji pojawił się pierwszy program, Studio dwa, prawda, Abba przyjechała, w ogóle co było święto w Polsce, no bo pierwszy, można powiedzieć, jeden z najlepszych zespołów tego typu na świecie przyjeżdża do Polski, do kraju komunistycznego, no i jak to, jak to Szwedzi pojechali do swojego hotelu Forum. Tam w ogóle była cała gromada, tysiące ludzi, słuchajcie, no coś nieprawdopodobnego. No i oni, jakby tu powiedzieć, rządzili w radio, rządzili na świecie, śpiewali piękne piosenki, ludzie byli zakochani, później się pojawiło Bonny M, prawda? No i a na naszym polskim podwórku, nie uwierzycie, szalała. I to ja byłem też osobiście, no jak to w gwieździe muzycznej, dziewięćdziesiąt mogę założyć na dzień dzisiejszy, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć e, chłopaków w moim wieku kochało się, wiecie w kim? No, nie uwierzycie. Beata Kozidrak. Jezus kochany. Przepraszam za wyrażenie, wszyscy wtedy, takie było określenie, ale szprycha. Coś pięknego, po prostu tego się nie da opisać. Muzyka fantastyczna, mam tutaj nawet kawałeczek, słuchajcie, żeby sobie <clears throat> cokolwiek przypomnieć, chociaż dużo nie potrzebowałem. Puszczę wam ten utwór. To jest utwór z osiemdziesiątego drugiego roku.
Raz i dwa i trzy i w górę serca wielki cisk. Trzymasz trochę mdli, jak szarlotka z rana.
Szarlotka z rana. Mdlisz. Więc w Beatce się wszyscy kochali, ale byli tacy muzycy też jak Obywatel G C, był taki piosen Budka Suflera, e, prawda, ta muzyka, można powiedzieć, wypełniała z dnia na dzień, zaczyna wypełniać i wypierać tą muzykę, wiecie, naszą polską, ten polski nasz folklor. Typu, typu wiecie, szła dzieweczka do laseczka, prawda, <laughs> albo, albo jakieś tam inne sowieckie, prawda, przeróbki na polski język. No i yy, nie zapomnę, że yy, wyrwaliśmy się z Markiem, moim kolegą z wojska, na Lewiznę i wyruszyliśmy na taką dyskotekę. On był ze Szczecina, więc był tam obtrzaskany, czuł się jak ryba w wodzie. Wyruszyliśmy do lokalu, takiego, takiego w piwnicy gdzieś to było, ja pamiętam. I wtedy pierwszy raz usłyszałem zespół Manam. Słuchajcie, ja, to, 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 to nie chodzi o to, że ja usłyszałem zespół Manam i ja o nie miałem. Ja po prostu pierwszy raz byłem w, w takiej naprawdę poważnej dyskotece z poważnym nagłośnieniem i ta muzyka praktycznie od y, czubka nogi do czubka włosów, prawda, y, wlazła we mnie jak, jak można powiedzieć, jak, jak dobry duch, nie? Jak, pra, pra, praktycznie uleciałem w tej muzyce, nie? To była, pamiętam wtedy, Kocham cię, kochanie moje. Wspaniały utwór, naprawdę bardzo kameralny, w przepięknej atmosferze grany, bo to wspaniała dyskoteka, zero, wiecie, zero tam pijaństwa. Naprawdę, no coś wspaniałego. Te, ten utwór do dnia dzisiejszego właśnie kojarzy mi się z tą szczecińską dyskoteką, także jak nie wiem jak jest, to bardzo ją pozdrawiam. E, I cóż, wojsko, jak to wojsko, bo teraz przeskakuję na wojsko, byłem już starszym żołnierzem, więc pozwolono mi otworzyć taki kącik muzyczny, który <clears throat> utworzyłem z moimi kolegami też w ostatniej izbie żołnierskiej. No i do swojej dyspozycji miałem adapter Bambino cztery, jakieś tam głośniki, trochę kabla i, i chciałem się z tą muzyką, słuchajcie, trochę z tymi żołnierzami podzielić, więc w ramach Kiedy już było po, po, po szesnastej, kadra poszła do domu, to dwa głośniki wywaliliśmy na korytarz i puściliśmy, puściliśmy Beatę Kozidrak, prawda? No, no coś niesamowitego, wiecie, no nieprawdopodobne przeżycie. Wiecie, w świecie, w dzisiejszym świecie Bluetoothów i Wi-Fi'ów i telefonów komórkowych, gdzie praktycznie idąc z telefonem można tą muzykę odtwarzać wszędzie i jak się podoba, to wtedy to musiałeś mieć wzmacniacz jakiś tam lampowy, musiałeś mieć jakiś ten kabel, drugi kabel tam podłączyć, no cuda niewidy, piszczało, wryło tam, ale, ale no jakoś, jakoś ta muzyka wypływała. Były to czasy naprawdę dużej biedy, dużej biedy w sensie biedy elektronicznej, dlatego że w Europie już Europa miała, miała swoje mini wieże, były to już takie, wiecie, sprzęty dość fajne. U nas to dopiero raczkowało i y, kupienie tego to po prostu kolidowało z cudem, no, żeby coś takiego kupić. I to były zresztą takie pieniądze. Ja pamiętam swego czasu mój znajomy kupił sobie kiedyś wieżę Technicsa, wiecie, w tych, tych, tych cegiełkach. Wyobraźcie sobie, że przez parę lat, nie uwierzycie, obsługiwał ten sprzęt w rękawiczkach. Także mieli ludzie wielki szacunek do tego, dla tych pieniędzy włożonych w ten sprzęt i szacunek do obsługi tego sprzętu, więc mm, to wyglądało troszeczkę zupełnie inaczej jak dzisiaj. Dzisiaj jest to o wiele prostsze, prawda, tańsze, szybsze i, i pod każdym względem dostępne. No i cóż, co jeszcze mogę ci, wam powiedzieć na temat tej muzyki? No muzyka, muzyka w Polsce zawsze była inna niż w Europie. Ja nie wiem, ci, ci muzycy, którzy, bo ja na przykład jak tu przyjechałem do Anglii, rozmawiałem z, prawda, z Anglikami, jaką muzykę słuchałem i zadawałem im pytania, na przykład zadawałem im, a czy lubisz Bonny M? Oni tam słyszeli Bonny M, ale żeby to był jakiś wielki przebój, jakiś wielki zespół, to absolutnie Smoki czy ten C C, wiecie, czy, czy oni, oni ma, on, to jest w ogóle inna, inna linia melodyczna. To są, słuchajcie, to są Beatlesi, Rolling Stonesi, to są tutaj takie, wiecie, ostre kawałki. Oni się nastawiają zupełnie na inną, na inną. Nasza, na, nasza wschodnia tam, czy bardziej szwedzka, europejska muzyka w ogóle u nich tu nie istniała. Naprawdę jak piosenkarz chciał zaistnieć, to, to ja nie wiem, czy, czy musiał się zaskrabić, żeby, żeby ktoś go polubił. Więc w Polsce, Polska, można powiedzieć, że w tych czasach, kiedy ja Kiedy ja w osiemdziesiątym już drugim roku byłem w wojsku, to ta muzyka zaczynała wypierać tą starą muzykę. To było widać i czuć. I ja się bardzo z tego cieszyłem, bo na przykład Obywatel G C, wiecie, już jak zaczął śpiewać te piosenki, to, to są piosenki z nieprawdopodobnym podtekstem, dające wiele do myślenia. I, i nam, nam się te oczy zaczęły otwierać, prawda? Nasz bunt, taki, wiecie, młodzieńczy bunt. W każdym młodym człowieku jest ten bunt, jak wiecie sami. Yy, obarczał się właśnie pierwszy w muzyce, tak, tak jak kiedyś poeci przekazywali swoje, prawda, w, tych po, w tej poezji, w tych wierszach była prze, prze, przesłana myśl. Tak w, tych, w tej muzyce naszej też, zważywszy, że trochę tej cenzury było, nie można było wszystkiego śpiewać. Także e, e, wojsko oczywiście, jak chodziliśmy w, w czwórkami, to śpiewaliśmy typowo, <clears throat> typowe piosenki żołnierskie. To były piosenki, można powiedzieć, no, już oklepane, które były swego czasu, jakby tu powiedzieć, zdobywały nagrody w Kołobrzegu, prawda? O Zosieńko, otwórz Zosieńko, tak, myśmy so wojsko biało-czerwone, wolność za nami, idzie polami, marsz, marsz, piąty raz dojrzały, wiśnie, ale takie głupoty, wiecie. No może nie głupoty, no bo <laughs> dzisiaj jak sobie człowiek wspomni, że takie coś się śpiewało, prawda, że i to dodawało ducha bojowego, <laughs> to naprawdę śmiać mi się, zważywszy, że yy, gusta muzyczne się zmieniają, moje gusta się często zmieniają, na przykład powiem wam szczerze, ostatnio zacząłem słuchać yy, <laughs> poważnie zacząłem słuchać Dua Lipy, Dua Lipa, nie, nie, nie mylić, wiecie, tylko Dua Lipa. E, no, wiecie, byłem Armina, Armin, Armina to słucham, prawda? Czyli muzykę, muzy, słucham muzyki takiej, wiecie, dość ostrej. No i przede wszystkim słucham też muzyki ciężkiego rocka, metaliki. Także ostatnio, no, ostatnio wpadł mi taki turecki, turecki muzyk, Orhan się nazywa jakoś tak, Orhan. I, i, i dostałem fioła na punkcie jego tych, tych, znaczy nie całej muzyki, on ma takie fajne wstawki.
Także <laughs> dużo gadać na temat muzyki, tak samo jak i na temat picia. Picie też się zmieniło. Przestaliśmy pić te wina, jak to się mówi, patykiem pisane, z dużą ilością siarki. Zaczęliśmy pić już troszeczkę inne napoje alkoholowe, bardziej, bardziej wyuzdane, wybredne, takie, można powiedzieć, zdrowsze. Także mm, kończąc, chciałbym wam złożyć życzenia na ten dwa tysiące dziewiętnasty. Wiem o tym, że co po niektórzy ze mną są już parę dobrych lat. Ja, ja powiem wam szczerze, pisaliście mi kiedyś swoje, swoje historie, opowiadaliście mi swoje wesołe, przykre historie, szukaliście rad. Nieraz się czułem jak ojciec. Chciałem wam jak najlepiej pomóc. I mam nadzieję, że teraz, jak już dorośliście, bo jak patrzę na swojego syna, bo on już ma też przeszło trzy dychy, nie? I co po niektórzy, którzy mnie oglądają, też mają, nie? Tak samo traktuję ich jak swoich synów, nie? I cieszy mnie to, że wpadną, zagadają, przypomną mi coś tam, nie? Jest mi z tego powodu niezmiernie przyjemnie. Także życzę wam w tym nowym, nadchodzącym roku wszystkiego naj, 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 naj. Zdrowia przede wszystkim, bo jak zdrowie się ma, to i kasa będzie. I słuchajcie, jest jedno dla was przesłanie. Nie zawracajmy sobie głową polityki. Ona nas wyniszcza. <laughs> Autentycznie nas wyniszcza. Lepiej wziąć, usiąść sobie w zacisznym miejscu, posłuchać sobie świetnej muzyki, przeczytać dobrą książkę, ewentualnie obejrzeć dobry film, bo tych filmów teraz jest... A ich zostawić samym sobie. Oni nie mają już niczego. Oni nie mają aż ani ciśnienia nadtętniczego, ani chorób serca. To są ludzie z innej epoki. Niech oni sobie tam sami się między sobą gryzą, a my czasami upomnij, upomnijmy się, co dla nas powinno być dobre. Czyli pogroźmy im trochę palcem. Słuchajcie, to obiecaliście, to nam dajcie i reszta nas nie interesuje. Także, bo to chodzi o, o nasze wspólne zdrowie przede wszystkim. Nie walić ich w cholerę. Także wszystkiego dobrego jeszcze raz. Uszanowania dla małżonek, bo wiem o tym, że w większości oglądają mnie faceci, ale dla waszych żon, dziewczyn życzę wszystkiego dobrego jeszcze raz. Szczęśliwego nowego roku. Cześć.